Siemano, witam w dzisiejszym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć otworzę tutaj dwadzieścia nowych Valentine's prezentów. Ktoś może sobie pomyśleć, ale co tak mało prezentów? No ale od sztuki kosztują one pięćdziesiąt milionów, czyli na ten opening wydałem ponad pięćdziesiąt milionów. Szansa na Titanica to jest jeden na tysiąc, na Huge'a około jeden na pięćset, a na drugiego Huge'a, tego łatwiejszego, jeden na siedemdziesiąt pięć około. Ale łącznie na Titanicach albo dwa Huge'e mam szansę tutaj dwa procent, czyli jeden na pięćdziesiąt giftów. No trzymajcie kciuki, że dzisiaj trafię. Na starcie przypominam tutaj o subiku z dzwoneczkiem, łapeczce w górę. No i co? Ja tutaj lecę z otwieraniem. Na starcie nie ma co szaleć. Na starcie nie ma tutaj co szarżować. Pyk, jeden gifcik. Ja sobie może tutaj huge zdejmę. No gdybym tutaj Titanica trafił, no to byłbym naprawdę zadowolony. No ale może być tutaj ciężko. Pierwszy tutaj Love Meloni. No może być na rozpoczęcie, ale teraz sobie tak zrobię. Pyk, trójeczka. No to już jest dużo giftów. Już cztery otworzone łącznie, no i dalej nic nie rośnie, ale chociaż te lepsze ekskluzywy lecą. No tutaj na jednego huge'a liczę. O, jak będzie jeden huge, no to będę już zadowolony. Mimo że to tylko osiemdziesiąt milionów, ale zawsze to lepiej niż na przykład, no bez żadnego huge'a. A jakbym Titanica trafił, to już w ogóle by było. Może tutaj pójdę na nowy Valentine's Event. Będę zmieniał tutaj sobie miejscówki, ale tutaj już Titanica mogę trafiać. Może mi się uda, ale dobra, tutaj nie o Titanicu, tylko pyk, otwieram jajeczko. Boże, jajeczko, no i prezent, ale prezent prawie tyle ile jajko kosztuje, tam dziesięć milionów taniej, no ale dalej nic nie ma. Ale w ogóle jaki niby fart, bo cztery razy Love Melony i jeden tylko Valentine's Dominus. No gdybym miał takiego farta do Titanica, to bym nie narzekał. No ale tutaj jeszcze jednego sobie otworzę, gifcika, pyk. Jezu, ciągle mi się myli. Prezent to jest Valentine's prezent, no i Valentine's Dominus. No to miejsce ewidentnie jest szczęśliwe, więc tutaj wracam na Void World. No i gdzie może? No i Millionaire World, mój ulubiony tutaj. Ulubiony, ulubiony Millionaire World. No to niech będą trzy jajka tutaj na Millionaire Worldzie. Pyk, lecę. No oby tutaj Titanic, bo coś tam ładowało. No dawaj, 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 no chociaż jeden, żeby urósł. No co to jest za drop? Już dziewięć giftów za mną i nawet jednego tego dziewięćdziesiąt pięć procent nie trafiłem ekskluzywą. No tutaj pewnie około stu milionów się zwróci z tego, z tych ekskluzywów wszystkich. No ale to i tak jest bardzo, bardzo mało. No błagam, no jednego Titanica bym tylko chciał, czy to aż tak dużo? No trzynaście milionów, kurde, jakbym go trafił, no to byłbym spełniony. Ale też tutaj widzę, że Millionaire World nie będzie najlepszym tutaj rozwiązaniem do otwierania giftów, a więc chyba idę na Trading Plaza, na początku na normal. Jestem już tutaj na normal Trading Plazie, no i co tutaj do równego, żeby było do dziesięciu giftów, a więc połowa openingu, no szybko strasznie te prezenciki lecą. Jeden taki pięćdziesiąt milionów, no boli w kieszeni, no ale może oddać, może oddać, dobra, ja pył, lecę tutaj, lecę, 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 tapuję, tapuję, błagam, błagam, no jednego, jednego, żeby urosło, no co to jest za drop? Ja nie wiem, nie wiem, co się dzieje z tym dropem, naprawdę. No póki co mi się zwróciło ile? No trzydzieści milionów, a więc powinno być około sześćdziesięciu, No może siedemdziesiąt, jak huge nie będzie, no ale co to ma być? Co to ma być? Teraz może przejdźmy sobie tutaj na VIPka, przechodzę sobie elegancko i mam nową taktykę, tak mi się wydaje. A więc po jednym gifcie dwa razy pyk, jeden i uwaga, uwaga, pyk, drugi lecę tutaj. No oby Titanic, oby Titanic, no ale no o, w końcu ekskluzyw ten lepszy, ale to i tak jest dramat. To i tak jest dramat, niby trzynaście procent tylko na niego było, no ale no kurde, na tego huge'a jest bardzo duża szansa i jak ja go nie trafię, no to serio będzie no słabo. Ale dobra, Trading Plaza tutaj też niefartowna, to może na Pro Trading Plazie lepiej odda tutaj. A więc przechodzę sobie na Pro Trading Plaza. Na odcinku jeszcze chyba ani razu mi się nie zwróciło żaden opening, a więc liczę, że tutaj się chociaż zwróci. No i dobra, teraz na grubo lecę. Trzy Valentine's prezenty otworzę teraz. Uwaga, uwaga, let's go. Pyk, otwieram, no trzy, no już tutaj musi być, no jak nie teraz, to kiedy? No błagam, jeden, jeden huge chociaż, no chociaż jeden, Shiny Love Melon. No i to jest już chociaż jakieś lepsze otworzenie, ale dalej, no to, no to jest za mało. Tutaj dziesięć milionów, tutaj dwadzieścia jeden, tutaj trzydzieści dwa i tutaj pięćdziesiąt pięć milionów póki co mi się zwróciło, a giftów jeszcze zostały mi pięć giftów. No więc ja tutaj chyba już na Trading Plazie nie otwieram, idę na Normal World. No Trading Plaza miała oddać, no a też niestety nie oddała. No ale w sumie tutaj na Void Worldzie też tutaj nie mam już miejscówek do otwierania, a więc lecę na Spawn Worldzika. No dzisiaj nie mam tutaj szczęścia do wybierania miejscówek, może ja muszę książki na lucka tutaj założyć. O, tutaj jakiś luck, pyk, wszystko tutaj dam na same lucky, huge huntery, pyk, huge hunter. Chociaż to działa tylko na aktywne huge pety, ale może coś to da. Tutaj shiny hunter, jakieś super charge, dobra, let's go. No i tutaj taki klimat walentynkowy, a więc otworzę sobie jedno jajko, no ja bym był tutaj naprawdę bardzo spełniony, no i jednego Titanica, no dobra, już nawet nie Titanica, huge peta, bo tutaj się dramat zapowiada. Chociaż może tutaj mnie Preston trzyma w niepewności i na koniec da mi Titanica, no oby tak było. No bo jak nie, no to lekki minus będzie. Ale dobra, ja to już nie przeżywam, let's go z kolejnym jajkiem, pyk, nie no dobra, jakim jajkiem, co ja gadam w ogóle, i dwa jajka mi to stanął, no jakie jajka, ja ciągle i tak będę mówił te jajka, no i jest chociaż ten trzypunktowiec. No ale dalej, dalej, tragedia. No i co mi tutaj zostało? Może miejscówka, na której Holix trafi Titanica, może tam mi odda dziewięćdziesiąta dziewiąta arena. No gdybym takiego shiny Titanica trafił, no to bym się nie obraził oczywiście. No ale jestem ciekawy, jak to pójdzie. Dobra, jedno jajko, jeden prezent, no cały odcinek jajko mówiłem. No i może z tego coś padnie, no z tego też nic, a więc ostatnia nadzieja na cokolwiek. A tak sobie zobaczę, ile mi się mniej więcej zwróciło z tego. No tak, tutaj mam dziesięć milionów, tutaj mam szesnaście, tutaj mam dwadzieścia sześć, no i tutaj mam szesnaście. No to tak około siedemdziesiąt dwa miliony, no więc no ja mówiłem, że tyle się mniej więcej zwróci bez żadnego huge peta ani Titanica, no ale nie myślałem, że aż tak słabo będzie. A więc ja już wracam tutaj na... A dobra, niech będzie Tech World. Ja wierzę w Tech World tutaj. Tech World, moja ostatnia nadzieja, wierzę, że będzie dla mnie szczęśliwy. Ja jeszcze nigdy Titanica w całej historii nie trafiłem z ekskluzyw jajek, a otworzyłem ich ponad dziewięćset. Za niedługo dobiję tysiaczka, no a więc jest pech, jest pech. No ale ja się tutaj nie poddaję i lecę z tym Valentine's prezentem, dobra. Uwaga, uwaga, ostatni prezencik, pyk, dobra, błagam, błagam, no jednego. No już nawet niech będzie ten huge, no już się nie będę gniewał, nie będę się gniewał, ale tutaj Love Melon. No więc jakbym tutaj sobie zrobił małe podsumowanko, jestem na minus ponad dziewięćset milionów. Żadnego huge peta tutaj nawet nie trafiłem. Jedyne co to chyba Shiny Love Melon, to był chyba najlepszy pet, najwięcej warty, dziesięć milionów. No a tak to tragedia. Nawet pójdę sobie na Trading Plaza zobaczyć, ile jeszcze mam tych jajek otworzonych, no bo no to jest już przesada. Huge też zbyt wielu tutaj nie trafiłem, ale dobra, zobaczę. A jajek mam już otworzonych dziewięćset dwanaście jajek, a więc osiemdziesiąt osiem jajek i będzie tutaj tysiąc. A więc może sto jajeczek kiedyś będzie odcinek, no zobaczymy, zobaczymy. No ale miejsca już nie zostało, dwadzieścia prezentów zostało otworzonych. No i jedyne co mi zostało to rozdanie tutaj huge pecików. No więc klasycznie pójdę sobie na Void World. Ale nie tutaj Tech World żaden, tylko Void World, no musi być tutaj zachowany. No i jestem już na moim ukochanym Void Worldzie. No ale jeszcze chodźmy sobie tutaj do Millionaire Worldu. Klasycznie musi być co odcinek tutaj dwieście dziewiętnasta arena. No bo bez tego odcinek to nie odcinek, tak? Klasycznie muszę sobie tutaj wejść oczywiście. No i wszystko tutaj poodbierać. No i liczyć, że kiedyś tego huge'ika trafię. No to już jest klasyczek, powiedzmy, zawsze na odcinku prawie tutaj wchodzę. No i niestety się nie udało dzisiaj. A loteria dalej jest tutaj nieczynna, no właśnie, a więc dwa i pół tysiąca ticketów dalej tutaj jest zamrożone. Ale też widzowie, jak pamiętacie o metodzie z Huge Machine jajkiem, to ona tutaj dalej działa, widzowie. Popatrzcie, jajko ma rap dwieście siedemnaście milionów, nawet czasami dwieście dwadzieścia. Da się tutaj je zrobić za sto pięćdziesiąt milionów, jak dobrze poszukacie, nawet mniej, no to na jajko jest ponad sześćdziesiąt milionów. No jak tak się ciągle w kółko robi, no to da się właśnie tutaj uzbierać dużą ilość gemów. I na ekranie wyświetlają wam się zwycięzcy ostatniego odcineczka. Gratuluję tutaj serdecznie, nagrody zostały wysłane do waszych mailboxów. A dzisiaj klasycznie zachęcam do zostawienia łapki w górę, subika z dzwoneczkiem i do zostawienia komentarza. Zapraszam również na Discorda. Oczywiście komentarz z nickiem, żebyście tutaj mogli sobie zgarnąć huge peciki. trzydzieści łapek, jeden huge, sześćdziesiąt łapek, dwa huge, dziewięćdziesiąt łapek, trzy huge i tak dalej, i tak dalej. No opening no nie oddał, na pewno nie oddał. No mam nadzieję, że następne tutaj będą szczęśliwsze dla mnie. No ale co, ja już się z wami żegnam, widzowie, siemanko.